Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób ominąć drogę płatną autostradę w Słowenii. Dlaczego ją omijamy? Dlatego, że winieta jest dosyć droga. Około sto pięćdziesiąt trzy złote jednomiesięczna winieta kosztuje i oczywiście jeżeli kogoś stać i chce bardzo szybko przejechać Słowenię, no to naturalnie kupuje sobie winietę i jedzie. Ale jeżeli ktoś chce zaoszczędzić te pieniążki w jedną i w drugą stronę, można to dosyć prosto zrobić. Czyli jedziemy sobie na przykład z dowolnej miejscowości z Polski przez Czechy. Czechy, tu winietę musimy mieć. To samo w Austrii. Jedziemy sobie przez Austrię i też winietę musimy mieć. I chcemy dot-, dotrzeć do Chorwacji właśnie nie kupując winiety w Słowenii. Jak to zrobić? Jeżeli już jesteśmy w Austrii, w miejscowości Graz, bo tędy będziemy przejeżdżać, no to od tego momentu baczniej zwracamy uwagę na naszą nawigację i za miejscowością Leibnitz, tutaj widzicie taką miejscowość Leibnitz, za miejscowością Leibnitz trzymamy się już prawego pasa cały czas i tutaj bardzo blisko granicy zauważymy, zresztą zobaczcie, przybliżę Wam, żebyście dobrze widzieli, tu będziecie mogli zaobserwować zjazd. Ja Wam to jeszcze zmienię w taką satelitarną mapę, żebyście widzieli dokładnie, jak to będzie wyglądać. Czyli jedziecie sobie prawym pasem tutaj tak jakby w lesie, jedziecie, taki duży parking tu mijacie, jedziecie, jedziecie, jedziecie i tutaj będzie zjazd, który się nazywa dwieście dwadzieścia sześć Gersdorf La, e, Mureck, tak będzie pisało. I tutaj zjeżdżacie w tym momencie sobie w prawo, zobaczcie, zjeżdżacie sobie tutaj w prawo i w dół tak nas prowadzi droga, tak pod tą autostradę. Jeżeli tu będziemy na dole, tu jest oczywiście stop, więc tutaj zatrzymujemy się i jedziemy sobie w lewo. Jedziemy sobie w lewo drogą sześćdziesiąt dziewięć. Jeżeli będziemy na tej drodze sześćdziesiąt dziewięć, to w tym momencie jedziemy cały czas tą drogą aż do miejscowości Mureck. Bardzo przyjemna droga, jedziecie sobie po prostu prosto, no jedziecie, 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 aż do miejscowości Mureck. Tutaj mamy miejscowość Mureck. Zobaczcie. Rozpoznacie bardzo łatwo, że w tej miejscowości jesteście, bo zacznie po prostu być dużo, e, miejskich takich budynków, mm, no po prostu wszystko tutaj będzie, poczta i tak dalej. Przejeżdżacie tą miejscowość i zauważycie, że już ta miejscowość tak jakby się kończy. I tutaj będzie spory taki zjazd w prawo, tutaj w tym miejscu. Zobaczcie, ja Wam to znowu zmienię na satelitę, żebyście widzieli, jak to wygląda ten zjazd. Czyli tu sobie jedziecie autkiem, jedziecie, jedziecie i tutaj zjeżdżacie sobie w prawo. Tutaj jest granica, spójrzcie. Tutaj jest granica, trate, tutaj piszę, <clears throat> to jest ta miejscowość, to miejsce, tu jest granica dokładnie na tej rzece. Jedziecie sobie tu w prawo i na tym mostku przejeżdżacie, już jesteście w Słowenii.
I w tym momencie, jeżeli będziecie już tutaj, to jeżeli na przykład nie macie jakiejś dobrej nawigacji, gdzie możecie sobie punkty poustawiać, to wystarczy, że tutaj się gdzieś po prostu zatrzymacie. Na przykład tu jest parking przed tym budynkiem, gdziekolwiek. I w tym momencie zobaczcie, wbijecie sobie w nawigacji punkt od tego, w którym jesteście. W tym wypadku będzie to trate, na przykład tam strzelam, to już automatycznie Wam wykryje um, wasz, wasza nawigacja, to więc nie musicie tu nic cudować. I wybieracie sobie tutaj miejscowość, do której musicie dojechać w Słowenii, żeby nie płacić za autostradę, żeby na tą autostradę z powrotem nie wjechać. To jest bardzo istotne. Więc musicie dojechać z tej miejscowości Trate w tym miejscu tu na granicy do Ptuj, P T U I, w ten sposób. Oczywiście, jeżeli macie nawigację, gdzie ustawiacie sobie punkty, to dajecie sobie Ptuj, a potem dalej i ustawiacie sobie pomijaj płatne odcinki dróg, na przykład właśnie w Słowenii. No ale dobra, robicie sobie z tego Trate do Ptuj i zobaczcie, jak Wam pokażę fajną drogę. Od granicy, która jest tutaj, będzie Wam pokazywał cały czas prostą drogę. Ta droga jest oczywiście kręta, bo jedziemy przez takie jakby wioski, takie małe miasteczka. Jedziemy aż do miejscowości Ptuj, czyli nie jedziemy tą autostradą tutaj, tak jak widzicie, tylko do granicy oczywiście, tylko jedziemy bocznymi drogami. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tutaj jest niedługo to trwa, jak widzicie, czterdzieści cztery minuty, tak do godziny maksymalnie to przejedziecie. Jak będziecie w miejscowości Ptuj, znowu się gdzieś po prostu możecie zatrzymać i wpisać tu po prostu już od tej miejscowości Ptuj, tak naprawdę już miejsce docelowe, Ptuj na przykład, teraz sobie tu wpiszę, i miejsce docelowe na przykład Orebić w Chorwacji, przykładowo. I on już Wam, on już, każda nawigacja już Wam wskaże wtedy taką drogę, która będzie dla Was bezpłatna. Zobaczcie, będąc w Ptuj, tu Was już pokieruje na zjazd, który przez wielu, przeze mnie też był dosyć duży, długi czas uznawany jako płatny. Dlaczego? Ponieważ na C B Radio, jak słyszałem, rozmawiałem z ludźmi, to jeszcze, i zresztą na nawigacjach też to widać, że do tego zjazdu, do końca tego zjazdu jest jeszcze autostrada. A dopiero tutaj się zaczyna droga ekspresowa, czy taka droga po prostu, która idzie do granicy. Zresztą to zobaczcie, nawet tutaj widać na, na tym zdjęciu, nawet na tym przybliżeniu z Google'a. Tak więc sporo osób uważało i podobno też były mandaty, że tutaj ten zjazd jeszcze jest uznawany za autostradę. No i tutaj policja czy też inne służby w Słowenii wychwytywały tych zjeżdżających sobie tutaj, kto nie miał winiety, i spory mandat za przejazd nie jeszcze tą drogą tutaj płatną. Ale z tego, co już wszyscy od roku mówią, a nawet i ponad, tutaj już jest to bezpłatny ten zjazd, więc jedziemy zgodnie z naszą nawigacją tutaj do tego zjazdu i cały czas już potem docelowo do do, do, no docelowo, do, do celu, do którego jedziemy, czyli na przykład do Chorwacji, już możemy wyłączyć opcję nie pokazuj płatnych dróg. To jest tylko w tej Słowenii takie kombinowanie. Dosyć prosta sprawa, jak widzieliście, czyli jedyne co, to przed granicą, przed granicą ze Słowenią, tutaj na zjeździe za Leibniz zjeżdżamy na Gersdorf, jedziemy sześćdziesiątką dziewiątką do tutaj Murecka, za Mureckiem zaraz widzimy tutaj w prawo taki zjazd na, na granicę, tratę i potem jedziemy sobie tutaj już cały czas prosto aż do Ptuj. Czyli tak naprawdę od Trate do Ptuj i od Ptuj już potem już robimy normalną znowu drogę autostradami, bo tu już nas powinno z Ptuj wyprowadzić tu. Jeżeli jakimś cudem wyprowadziłoby Was w Ptuj w jakieś inne opcje, tak żebyście wjechali jeszcze tu na autostradę, tutaj gdzieś wyżej, no to nie jedźcie oczywiście, bo tu jest płatny odcinek. Tutaj dopiero za tym zjazdem w tym miejscu jest bezpłatny. To jest bardzo istotna rzecz. Dobra, tak więc jak widzicie, wszystko jest dosyć proste, więc ominięcie tak naprawdę autostrady w Słowenii jest bardzo proste. Austria, Trate, Ptuj i już do granicy prosto, bez żadnych obaw. No to z mojej strony to w sumie tyle. Dajcie znać, czy też robicie takie właśnie manewry, że pomijacie, żeby zaoszczędzić, czy też być może jedziecie tą autostradą. Co prawda nie jest to jakiś specjalnie duży koszt, no ale dla niektórych jest to spory koszt, bo naprawdę można sporo kupić różnych jakichś piwek czy czegoś, ale z drugiej strony autostradą jest szybciej. Chociaż ona jest tutaj remontowana, budowana, więc też nie jest to jakiś ekspres, no ale z jednej strony jedziemy autostradą, to jest to najszybszy, najszybszy sposób. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, tak więc jeszcze raz Austria, za Leibniz zjazd na Gersdorf, Mureck, jedziemy sześćdziesiątką dziewiątką tu w lewo, pod most, pod tą drogą, jedziemy sześćdziesiątką dziewiątką do Mureck, Trate, most i odtąd do Ptuj cały czas jedziemy sobie i od Ptuj już ustawiamy sobie drogę docelową, już nawet z płatnymi. Powinna nam tu pokazać na ten dokładnie zjazd. Zobaczcie zresztą, jak to wygląda w zdjęciu satelitarnym. Tutaj będziemy w centrum miasta przejeżdżali, tu przez most przejedziemy i tu będziemy jechać przez jedno rondo, takie jak tutaj widzicie, i dojeżdżamy sobie tutaj do tego zjazdu. Ten zjazd, zobaczmy, jaką on nosi aktualnie nazwę. Rescep, coś tam, obwoźnica, ulica. I tutaj na tym zjeździe robimy zawijasa i prosto do granicy. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć Wam, do zobaczenia oczywiście w Chorwacji czy gdzieś na wakacjach. Cześć!